Lenistwo cię pożera. Powoli odbiera twoją przyszłość, gasi ambicje i zamyka drzwi. Wiesz przecież, że nie musi tak być. I ba, są nawet na to badania. Za twoją decyzyjność odpowiada kora przedczołowa. To w sumie nie mięsień, ale działa na podobnej zasadzie. Musi być trenowany. Przez trening rozumiem opór. Musisz opierać się temu, na co masz ochotę, a wiesz, że jest niezdrowe. Dla przykładu, jeżeli przez lata jadłeś słodkie rzeczy albo odpalałeś porno, ilekroć miałeś na to ochotę i czas, to teraz twoja zdolność do podejmowania trudnych decyzji po prostu kuleje. Zżera cię lenistwo, nie masz na tyle mentalnej siły, żeby pokonać te złe nawyki. Dobra wiadomość jest jednak taka, że to da się wytrenować. W miarę odmawiania sobie korzystania z rzeczy, z których jesteś uzależniony, takich jak scrollowanie, content dla simpów i piwko wieczorem, twój organizm wyrobi sobie odporność. Jeżeli tylko zaczniesz ten proces, to po czasie nie będziesz czuł aż tak wielkiej potrzeby sięgania po swoje destrukcyjne przyzwyczajenia. Paradoksalnie, czym dłużej nie mówisz nie toksycznym przyzwyczajeniom, tym łatwiejsze się to staje. Jeżeli dodatkowo chcesz nieco przyspieszyć te działanie, to zainteresuj się ćwiczeniami umysłowymi, takimi jak sudoku czy memory. Życie w znacznej mierze składa się z powtarzalnych czynności. Tylko od ciebie zależy, czy chcesz powtarzać swoje małe sukcesy, czy brodzenie w świadomych upadkach. Wszystkiego dobrego, brachu. Mua.